Mówiłem nic o tragedii smoleńskiej. Znaczy, pytanie dlaczego, prawda? I odpowiedź jest taka, że tutaj jest parę wątków, prawda? I jeden, znaczy tragedia smoleńska jest jakimś początkiem jakiejś historii. Tylko ja dlatego o niej nie mówiłem, bo problem, znaczy te wszystkie problemy się pojawiają na krakowskim Przedmieściu też i pojawiają się w intencjach modlitwy. Bardzo często tam się pojawia modlitwa za to, żeby prawda, żebyśmy poznali prawdę, za tych, którzy zginęli, prawda, za ich rodziny. Bardzo często te rodziny tam przychodzą. Wiele osób z rodzin tych, którzy zginęli, przychodzi, ale to są różne sprawy, prawda? Czyli tragedia smoleńska to jest jedna sprawa, kwestia krzyża, o której najmniej mówiłem, to jest druga sprawa. Adoracji krzyża, miejsca krzyża w życiu publicznym, miejsca krzyża w Polsce, w kulturze polskiej, w myśleniu polskim. Myślę, miejsce krzyża w życiu chrześcijańskim, bo tutaj się jakby nagle okazało, że i to nie jest jasne dla wielu. Prawda? I trzecia kwestia, kwestia samej modlitwy, dawania świadectwa wierze i zarazem polskości w miejscu publicznym. To jest trzecia sprawa. Te trzy sprawy są ze sobą powiązane, ale to są trzy różne sprawy. To tak jak media łączyły kwestię modlitwy czy obecności obrońców krzyża na krakowskim Przedmieściu z kwestią pomnika dla upamiętnienia ofiar w sposób odpowiedni. Tylko oczywiście ten wątek się pojawiał pod krzyżem do pewnego momentu. Znaczy on się pojawiał do momentu, kiedy tam przyszedł 10 któregoś miesiąca Jarosław Kaczyński i powiedział: zapomnijmy o pomniku, poczekajmy, aż się zmieni władza, bo to w ogóle nie ma co teraz o tym pomniku rozmawiać. Ale to nigdy nie było tak, że pomnik tam był najważniejszy, czy nawet, że katastrofa smoleńska była tam najważniejsza. Znaczy, to wszystko wyrosło jakby ponad. Znaczy, bo co się okazało, że co jest najważniejsze? Znaczy, Polska jest najważniejsza. I pytanie, o jaką Polskę tu chodzi oczywiście? No i chodzi o tą Polskę, która jest Polską. O Polskę, która jest katolicka, która reprezentuje pewne wartości, której królową jest Matka Boża. I teraz wracając do, znaczy odnosząc się do samej katastrofy smoleńskiej. Oczywiście, że mamy prawo przypuszczać, że jest to Katyń Numer 2, prawda? I mamy prawo przypuszczać, bo na naszych oczach dzieją się dziwne rzeczy, że to jest początek jakiegoś procesu, który wiele osób zaskoczył, prawda? Że nam się wydawało, czy wielu osobom się wydawało gdzieś w latach 90., że skończyła się historia Polska-Rosja, a teraz zaczyna się historia Polska-Zachód i że teraz główne zagrożenie to jest Zachodu, że to Zachód nas niszczy, że to Zachód nas w jakiś tam sposób pacyfikuje i poddaje sobie, czyni swoją kolonią. Natomiast teraz nagle się okazuje, że sprawa Rosji jakby nie zginęła, prawda? Znaczy, że ta sprawa wraca, że Rosja też se rości do nas prawo. Niektórzy nawet mówią, że jakaś nowa Jałta była i w wyniku tej jakiejś nowej Jałty znowu wracamy pod rosyjską dominację i jest wiele jakby znaków, prawda? Choćby zachowanie naszych teraźniejszych władz. I tragedia smoleńska jest tutaj jakimś ważnym w tej historii wydarzeniem i jakby uświadamianiem też tego, czym ta Rosja jest, prawda? I że to zagrożenie jest z jej strony stałe, tylko że tutaj wchodzimy na teren pewnej polityki, geopolityki, natomiast ja o tym nie mówiłem, dlatego że jakby chciałem powiedzieć, może nie do końca wprost, ale jedną rzecz, że musimy sobie wreszcie uświadomić, że historia naszej ojczyzny, naszego państwa, naszego narodu, naszej kultury zależy nie od aktów politycznych i nie od stanu gospodarki, tylko zależy od stanu naszego ducha, od tego, czy będziemy tym duchem jako Polacy i katolicy silni, czy nie. Jeżeli nie będziemy silni, jeżeli nie będziemy manifestować swojej wiary, jeżeli nie będziemy robić, użyję tego brzydkiego słowa, rewolucji różańcowych, to nas rozdepczą, prawda? Znaczy widać, że już ze wszystkich stron próbują nas rozdeptać. Tak, tak.
Coś powiedzieć? Mogę coś powiedzieć?
Proszę do mikrofonu.
Tak, proszę.
Do mikrofonu.
Może z miejsca.
Nie, do mikrofonu będzie.
Ja chciałam zwrócić uwagę na coś takiego, bo pan prezydent Komorowski jeszcze nawet przed wyborem chyba na prezydenta stwierdził właśnie, że krzyż podzielił Polskę.
I przecież ludzie, nawet moi znajomi, niektórzy chodzący do kościoła, uwierzyli w to, a jeszcze bardziej właśnie ci modlący się pod krzyżem podzielił Polskę i że to język nienawiści. I zastanawiam się, jak ludzie obserwujący właśnie tych ludzi modlących się pod krzyżem mogą uwierzyć niektórzy w to, a czasem niektórzy hierarchowie też się przyczynili, że krzyż nie powinien być tam, nie powinien być po prostu, nie powinien dzielić, tylko powinien łączyć, ale to no właśnie nikt jakoś tak mało się mówiło o tym, że to sam prezydent jeszcze nie będąc prezydentem stwierdził w wywiadzie, że należy krzyż przenieść i to było początkiem tego właśnie podziału, tego konfliktu, bo gdyby nie to, to nic by się nie stało. Ludzie by przychodzili, modlili się spokojnie i właśnie zastanawiam, czy tak wielu ludzi w to uwierzyło, w to takie kłamstwo.
Znaczy tak, tutaj jest kilka kwestii. Znaczy oczywiście historia tego, co działa się na krakowskim Przedmieściu, pokazuje, że do momentu ogłoszenia, że wybory prezydenckie wygrał Bronisław Komorowski, nikomu ci ludzie modlący się nie przeszkadzali. Nikomu. Nie było takich sytuacji, jakie się później pojawiły, że na przykład przechodzili przechodnie i ci przechodnie krzyczeli do kościoła, szmaty, poszli stąd i tak dalej, i tak dalej. Prawda? Nie było czegoś takiego, także ja zacząłem przypuszczać, różne osoby zaczęły przypuszczać, że nawet niektórzy ci przechodnie, znaczy to albo to są ofiary mediów, albo to są znowu ludzie podstawieni, bo tych ludzi podstawionych tam było bardzo dużo. Natomiast ja wspomniałem w tym swoim wystąpieniu, że krzyż na krakowskim Przedmieściu zaczął nam przypominać, czym jest krzyż w naszym życiu. Że jakby w katolicyzmie czy w kościele zaczęto zapominać o roli krzyża i o pewnych podstawowych sprawach, prawda? Bo to przecież nawet jeden z kapłanów reprezentujących władzę kościoła powiedział w telewizji, że ulica nie jest miejscem dla modlitwy. Prawda? Powiedział to głośno, prawda? To później wielokrotnie słyszałem taki komentarz bardzo krótki, a Boże ciało. Prawda? I teraz ta wypowiedź, która powracała ze wszystkich stron, że krzyż jest znakiem miłości. Krzyż jest znakiem miłości, a więc nie może dzielić, krzyż jest znakiem miłości. Znaczy jakby gdzieś zanikła świadomość i rozumienie podstawowej teologii czy mądrości krzyża. Krzyż jest znakiem miłości Chrystusa do nas. Natomiast do wszystkich, prawda? I I te nawrócenia, które były pod krzyżem, były też nawróceniami przeciwników i działy się tam różne rzeczy ze strony przeciwników. Nie wiemy, jakie będą tego owoce, ale jeden z głównych satanistów przyszedł z prośbą, żeby modlić się o jego babcię, która umiera w szpitalu, i dostał różaniec i powiedział, się nie potrafi modlić, to powiedzieli mu: idź tam, my będziemy się tu modlić za twoją babcię, a ty idź do szpitala, usiądź z tym różańcem przy łóżku babci i siedź po prostu, prawda? Albo był taka noc, że ktoś przyszedł, bo przychodzili różni dobrzy ludzie, ciągle ktoś przynosi gorącą herbatę co wieczór, dla wszystkich starczy, z sokiem malinowym. I to anonimowo przynoszą młodzi ludzie, nie chcą nawet imion swoich powiedzieć. Ale były też takie wypadki, że na przykład ktoś przyniósł sękacz i modlący w przerwie między modlitwami zaczęli dzielić ten sękacz i akurat był atak satanistów, bo to była noc i jak oni, ci sataniści dobiegali, to ludzie do nich wyciągnęli ten sękacz i może panowie się poczęstują. <laughs> I oni wyhamowali i jeden mówi: nie bierzemy nic od katolików. Takie mamy zasady. A drugi mówi: chrzanić zasady, widać, że dobre ciasto. I zaczęli jeść ciasto, jeść ten i w relacji jednej z kobiet zapisałem takie zdanie: dzisiaj satanista jadł mi z ręki. Więc krzyż jest znakiem miłości Chrystusa do ludzi i Chrystus jakby powoduje jakąś przemianę ludzkich serc, ale krzyż jest znakiem podziału, prawda? I bo ten krzyż nie stąd się znalazł, że Chrystus nas kocha, tylko stąd, że ludzie zabili Chrystusa. Prawda? I tak było, tak jest i tak będzie. Znaczy, niosąc krzyż, niesiemy pewne wartości, pewne prawdy, pewien stosunek do świata, do człowieka, do Boga i zawsze będziemy napotykali na agresję z tego powodu, prawda? Na agresję złych, na agresję szatana i tak dalej. Więc też w jakimś sensie Chrystus mówi: nie przyniosłem pokój, przyniosłem miecz. Prawda? Nie możemy być takimi chrześcijanami, którzy będą tylko, znaczy, bo ci, którzy na Zachodzie próbują być takimi chrześcijanami, którzy w nikim nie wzbudzają żadnych kontrowersji, no to efekt jest taki, że parafie czy katolicy przekształcają się w organizacje charytatywne, prawda? Że tylko pomagają biednych i wtedy nikt tego nie kwestionuje i wtedy jest pokój i wtedy jest serdeczność, bo no nie mówi się nic, że zabijanie dzieci nienarodzonych to złe, nie mówi się, że trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme małżeństwo to jest zło, nie mówi się, że homoseksualizm to jest zło, prawda? I wtedy ci katolicy są dobrzy. Natomiast na pytanie, ilu ludzi w to uwierzyło, że krzyż dzieli, To jest bardzo trudne pytanie i bardzo ważne pytanie, bo ja nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie. Znaczy, zaczynam podejrzewać, że coś jednak właśnie to Polsko obudź się, że Polska na tyle zasnęła, tylu ludzi zasnęło w Polsce, że oni zaczynają jak przez sen powtarzać bezmyślnie to, co media mówią. Tylko że ten świat stworzony przez media i przez polityków to jest świat, którego nie ma. To jest świat wirtualny, prawda? Więc prawdopodobnie obudzenie, które nastąpi w Polsce, i to pewnie niedługo, obudzenie, które nastąpi zapewne w całej Europie, to będzie zderzenie tej prawdy o otaczającym nas świecie z tą bajką, którą nam snują, prawda? Bo no idzie coraz większy kryzys i być może, że mówię o, nie tylko, znaczy mówię w tym momencie o kryzysie jakimś gospodarczym, prawda? I być może to jest taki czynnik, którego potrzebujemy, żeby przejrzeć na oczy.
Chciałem podziękować za chwilę prawdy. Jaka informacja, takie działanie jest. Polityka to jest dbanie o dobro wspólne. Mieliśmy swego czasu drugą Rzeczypospolitą. Ona się rozwijała. Została zniszczona przez trzech zaborców. Teraz ponoć odzyskaliśmy wolność, ale mamy zwijanie Polski. Dlaczego? Bo nie ma prawdy i dobra. To są zasadnicze rzeczy. Jeżeli nie mamy właściwej informacji, to nie mamy działania. Inteligencja nasza została zniszczona w czasie II wojny światowej, po II wojnie światowej to samo. Nie mamy prawdy historycznej. I tutaj dopóki nie będzie odbudowana inteligencja w prawdzie i dobru, czyli nie będzie tej informacji można uzyskiwać ze źródła, czyli z czystej wody, wtedy dopiero będziemy mogli działać. Wiadomo, że u nas działają, jest kilka cywilizacji i te cywilizacje nami rządzą. My jesteśmy cywilizacją personalistyczną. Jeżeli tej informacji nie ma w szerszym po prostu nie ma wiedzy w szerszym, można powiedzieć, pojęciu społeczeństwa, no to wtedy my Otrzymujemy informacje od ludzi, którzy są z innej cywilizacji i walczą o swoje interesy. I o to się rozchodzi, że tutaj nawet są wprowadzane grupy społeczne, tak jak było po II wojnie światowej, że 300 tysięcy, teraz na przykład 60 tysięcy ludzi zostało wprowadzonych. Oni zajmują stanowiska tutaj za naszą młodzież. A co się dzieje z naszą młodzieżą? Co się dzieje z naszą przyszłością?
Przepraszam, na chwileczkę tylko, to jest teatr końcowy. Pytanie i tyle, jeżeli jest.
Jakie działania w świetle tego, co mówiłem?
Znaczy tak, pan mówił o elitach i o inteligencji i tutaj jest problem, znaczy jeden jest taki, że nasze elity zostały w tak znacznej mierze zniszczone w czasie II wojny światowej, a później warunki dla ich odbudowy były tak ciężkie, że można powiedzieć, że one się nie odrodziły. Znaczy, że brakuje nam elit, oczywiście, tylko że jest tutaj druga sprawa, że w sumie my mamy elity i mamy inteligencję, może nie jest tego za dużo, ale jest, tylko problem jest ten, który poruszałem w wielu swoich książkach, chyba najwięcej miejsca w takiej książce, którą zapomniałem <laughs> dzisiaj tu przywieźć, Zawsze Polska, że w dziejach Polski zawsze nas toczyła taka choroba, która dotykała elit, scudzoziemczenie duszy. I ta choroba dotykała głównie elit. I my mamy teraz elity scudzoziemczałe. Czyli to są elity, które tu się pojawiły w Polsce, ale one z Polską nie mają nic wspólnego. No i ja ostatnio, ja wciąż wracam do historii XVIII wieku. Raz wracam do końcówki, raz do środka, raz do początku, no bo jakby czuję, że my przeżywamy tą samą historię na nowo. Można powiedzieć, że jesteśmy już po pierwszym rozbiorze, po drugim rozbiorze i teraz nas czeka trzeci, ostatni rozbiór lub nie czeka. To wszystko zależy od różnych czynników, ale na pytanie, dlaczego wtedy pojawiły się rozbiory, to zobaczmy, że Elity rządzące głosiły wtedy tezę, czyli te wielkie rody Czartoryskich i Radziwiłłów, głosiły tezę, że Polską muszą rządzić obcy, że Polsce muszą rządzić obce prawa. I Rosjanie nie weszli sami wtedy do Polski, tylko sprowadziły ich polskie elity. I jedne z tych polskich elit wtedy wierzyły, że uważały, że Polskę należy poddać dominacji rosyjskiej, a drugie, że dominacji niemieckiej. Jaka tendencja zwyciężyła? Znaczy zauważmy, że tak wciąż się wraca do tej Konstytucji 3 maja, święto Konstytucji 3 maja takie ważne i mnie zapraszają zawsze gdzieś w okolicach 3 maja, żebym coś powiedział na temat Konstytucji 3 maja. Ja przy okazji przypominam te ważne artykuły z Konstytucji 3 maja. Przecież Konstytucja 3 maja mówi: Polską po wieki wieków mają rządzić Niemcy. To mówi Konstytucja 3 maja. No bo chodzi o Sasów, którzy mają siedzieć na tronie Polski. No to o tym mówi Konstytucja 3 maja. Prawda? Czyli zwyciężyła wtedy oficjalnie jakby tendencja, że to Niemcy. Ale była bardzo silna tendencja, że Rosjanie. I teraz jak popatrzymy na nasze elity, znaczy na te rządzące w tej chwili powiedzmy, no to oni dokładnie zachowują się w ten sam sposób, prawda? Czyli oni uważają, że wszystko trzeba oddać Niemcom, a teraz jeszcze widzimy coraz bardziej namacalnie, że również Rosjanom. A na pytanie, dlaczego również Rosjanom, no to odpowiedzi na to pytanie może być bardzo dużo, ale prawdopodobnie jest tak, że Niemcy już się dogadali z Rosjanami, <laughs> prawda? I w związku z tym Niemcy się tego domagają, żebyśmy my się poddali też Rosjanom. Oni będą ze sobą dzielić Polskę, czyli mamy dokładnie trzeci rozbiór jakby niedługo, ostatni. Tylko no ja nie bardzo wierzę, że dojdzie do tego trzeciego rozbioru, dlatego że ja jestem optymistą, prawda, co wyraziłem w tej swojej książce Masoneria i kryzys, że kryzys jest i kryzys dotyka wszystkich dziedzin życia, bo po prostu ta bezsensowna, absurdalna, antyludzka cywilizacja, struktura, w której dzisiaj świat funkcjonuje, ona po prostu jest w totalnym kryzysie i się sypie i niedługo po tym śladu nie będzie, kamienia na kamieniu nie będzie, tak jak po Cesarstwie Prawda? Więc w tym sensie jestem optymistą i w tym sensie powtarzam tylko, w tej perspektywie powtarzam tylko, że powinniśmy być gotowi na kolejną szansę dla Polski. Prawda? Tylko że może być tak, że jak nie nastąpi to Polsko obudź się, Polska się nie obudzi, no to nim to wszystko się rozsypie, to nam wypalą jak Tatarzy wszystko. Prawda? To znaczy gospodarkę, kulturę, szkołę, bo pan tutaj mówił o elitach.